Macie na pewno często takie myśli, że co ja się tak strasznie uparłam na te szkolenia, czemu tak często Was o to pytam, czemu tak często wracam do tego tematu, ale naprawdę dziewczyny i panie, staram się, żebyście przede wszystkim zrozumiały, że inwestując w siebie i w swoją wiedzę, macie naprawdę o wiele, wiele większe szanse na zdobycie pracy, wiele większe szanse na to, żeby być konkurencyjnymi na rynku pracy, tak? Bardzo dużo pań dzisiaj, no niestety spotyka się tak z odrzuceniem przez rodziców i to tak naprawdę już przed pierwszym spotkaniem. Często mówicie, że no, rodzice dzwonią, potem się już nie odzywają. Bardzo często okazuje się, żeby nie powiedzieć, że najczęściej, prawie w każdym przypadku, no, że jest to kwestią po prostu Waszych niewystarczających już kompetencji. dziesięć lat temu doświadczenie było na wagę złota i było dla rodziców najważniejsze. Nikt nie pytał o to, czy niania ma studia, czy ma kursy, czy ma szkolenia. W przeciągu tej dekady nastąpiła tak ogromna, słuchajcie, zmiana na rynku, nad którą Wy nie nadążacie w znakomitej większości, tak? Mało tego, bardzo często się wręcz obrażacie, czy na mnie, czy na rodziców, że no mówimy Wam po prostu szczerze, że to już jest za mało, tak? Mamy panie, które mają po piętnaście czy po dwadzieścia lat, tak, zawodowego doświadczenia, są świetnymi nianiami, wspaniale się zajmują dziećmi, wspaniale się nimi opiekują, ale dla rodzica, dla którego ważna jest dzisiaj wiedza, który na przykład ma jakiś nurt, w którym prowadzi swoje dziecko, chce, żeby niania również wiedziała, o co w tym wszystkim chodzi. To jest jeden aspekt, tak? Drugim aspektem jest przede wszystkim wiedza dotycząca rozwoju dziecka, której również e, niestety bardzo wielu kandydatkom brakuje. E, jak zawsze posłużę się tak e, przykładami z życia, czyli z codziennych rekrutacji i z codziennych rozmów z Wami. E, I jak to obecnie wygląda? To jest sytuacja z zeszłego tygodnia, tak napisała do mnie nasza niania, która pracuje z nami już sześć lat. Zawsze przechodzi z rodziny do rodziny, ale opiekuje się wyłącznie niania, wyłącznie dziećmi, przepraszam, które no są tak mniej więcej piętnasty, siedemnasty, osiemnasty miesiąc, ostatnie miało dwadzieścia jeden miesięcy. No i Ania mówi do mnie, że no Pani Anno, ja już bym chciała teraz malutkie dziecko, wysyła mi same oferty, gdzie są siedmiu-, ośmiomiesięczne dzieci, nawet jedno pięciomiesięczne. Mówi, no bo ja już bym chciała na długo zostać w jakiejś rodzinie. Mówię, Ania, wszystko jakby okej, tak, łączymy się, rozmawiamy ze sobą. Mówię, zrozum, ja nie mogę Cię wysłać do dziecka, które ma pięć miesięcy, bo nigdy nie miałaś pod opieką takiego dziecka.
Słyszę po drugiej stronie, no okej, no pani Jano, no ale przecież no, od wszystkiego się mogę nauczyć, tak, no przecież to chyba nie ma żadnej różnicy. Bo to nie chodzi o to, czy jest różnica, tak? Pięciomiesięczne dziecko dalej ma dwie rączki, dwie nóżki i naprawdę nie różni się fizjologicznie niczym, ani fizycznie, tak, od starszego dziecka. Natomiast zasadniczo jest ogromna różnica pomiędzy tym, jak się takim dzieckiem człowiek zajmuje, tak? No i zadaję tutaj proste pytanie, tak? A powiedz mi, czy ty wiesz, jak byś w ogóle podniosła pięciomiesięczne dziecko, tak? Powiedzmy, że leży sobie w łóżeczku albo leży sobie w bujaczku. Jak, w jaki sposób je podnosisz? Ania odpowiada, odpowiada źle, tak? W taki sposób podniesienie dziecka, w jaki ona podnosi półtoraroczne czy dwulatka, tak? Wyjmując go z łóżeczka, jest kompletnie inne. Gdyby tak zrobiła pięciomiesięcznemu dziecku, szanse na to, że coś się wydarzy, są dosyć spore, a nawet jeżeli się nic nie wydarzy, to e, rodzic to zobaczy i na pewno, jestem tego absolutnie pewna, nie będzie zadowolony z tego tytułu, tak? Ale idźmy dalej. Mówię: Aniu, e, powiedz mi, kiedy wprowadza się dziecku stały pokarm, tak? Kiedy jest ten moment, w którym mu zaczynamy rozszerzać dietę? No, nie wiem, tak mniej więcej, no nie wiem, czternasty, trzynasty miesiąc. Mówię, no nie, tak? Jakby absolutnie nie. Nie dziwię się, no nie wiesz tego, no bo wszystkie dzieci, do których przychodziłaś, już dawno miały wprowadzone stałe pokarmy, e, czy też były aktualnie, tak, e, no przez rodziców już no, bardzo mocno jakby ta rutyna, tak, była już wprowadzona. E, nie musiałaś się tym przejmować, tylko że jak się nad tym wszystkim zastanowić, no to okazuje się, że nie masz żadnej wiedzy, tak, na temat rozwoju dzieci. Jesteś, bo tak jest, słuchajcie, Ania jest świetną nianią i naprawdę polecamy ją od lat z ogromną przyjemnością, bo yy, dogaduje się po prostu z dzieciakami super i, i, i jest wykształcona, tak, skończyła pedagogikę. E, natomiast nie ma żadnej wiedzy na temat rozwoju dzieci do, mówię, pierwszego roku, czyli w tych pierwszych dwunastu miesiącach. Ania, y, ponieważ jest niezwykle inteligentną dziewczyną, y, szczerze sobie porozmawiałyśmy, tak, no sama mi powiedziała na koniec, że no, że się trochę w sumie przeraziła tym wszystkim, tak, że ona naprawdę myślała, że to jest takie proste i naprawdę myślała, że nie ma żadnej różnicy. I, i naprawdę myślała, że dziecko zaczyna siedzieć w dziesiątym miesiącu, że to wszystko jest po prostu takie naturalne i, i to się wie. I oczywiście na to mogą, słuchajcie, paść argumenty, no tak, ale przecież rodzice też nie mają żadnej wiedzy, jak zostają rodzicami, jakoś sobie radzą. Jasne, że jakoś sobie radzą, tylko że tobie za to rodzic płaci, tak? Płaci ci za to, żebyś była specjalistką w zakresie, w którym cię zatrudnia. Jeżeli więc mam trzymiesięczne dziecko albo czteromiesięczne dziecko i szukam do niego niani, to chcę, żeby ta niania wiedziała, Ja się tym dzieckiem zająć. Mało tego, ja chcę, żeby ona mnie nauczyła, tak? Mnie, kobietę, która pierwszy raz ma dziecko w swoim życiu, nic na ten temat nie wiem, błądzę po omacku, nie wiem kompletnie, nie wiem, jak sobie poradzić, tak, z gorączką u, u małego dziecka, jak sobie poradzić, nie wiem, z przewijaniem, jak nie działa to, nie działa tamto, a może są jakieś inne sposoby, a jak karmić, jak się ulewa. No, słuchajcie, to jest wiedza, którą kobiety, które pracują z niemowlakami i noworodkami, mają ogromną, tak? Najczęściej jeszcze są to położne albo pielęgniarki, w związku z czym za tym wszystkim idzie jeszcze wiedza poparta dyplomem, studiami i tak dalej. Co jakby gubi Was w tej chwili najbardziej, to jest no właśnie ten brak chęci dowiadywania się, tak? Moduł szkolenia, który stworzyłam, tak, o etapach rozwoju, to jest moduł, który mówi Wam o jakby wszystkich skokach rozwojowych, tak? O wszystkim, co się dzieje tak naprawdę od pierwszych dni życia dziecka. Dowiecie się na tym szkoleniu, dlaczego pewne sytuacje mają miejsce, tak? Dowiecie się, nie wiem, dlaczego dziecko zrzuca coś z fotelika do karmienia, dlaczego powtarza tą czynność nagminnie, dlaczego dziecko tak uwielbia chować coś i wyciągać. To nie jest tak, słuchajcie, jak nam się wydaje, o, no on ma teraz taką fazę, tak, i zaraz mu przejdzie. To nie są fazy, one się nie pojawiają bez powodu. Wszystko tak naprawdę, co dzieje się w rozwoju dziecka, dzieje się po coś. Jest dla nas jakimś sygnałem do tego, że oto moje dziecko nabywa nowe umiejętności. I moja wiedza powinna być na tyle rozległa, żebym wiedziała, co nastąpi teraz po tym punkcie rozwojowym, tak? Co będzie dalej, na co mam zwrócić uwagę, a może jak ten rozwój jeszcze kreować dodatkowo, żeby no, wiedzieć, że powinien, prawda, to, to i tamto na tym i tym etapie. O to tak naprawdę, słuchajcie, dzisiaj chodzi, tak? Jeśli ja mam komuś zapłacić cztery, cztery i pół, pięć, a nawet sześć tysięcy złotych miesięcznie, bo są to już dzisiaj coraz częstsze wynagrodzenia, to nie ma w tym nic dziwnego, że w takim ogłoszeniu macie bardzo konkretne wymogi, tak? I to są, mówię, to są kursy, to jest aktualna wiedza na temat rozwoju dziecka, aktualna wiedza na temat psychologii dziecka, e, rodzicielstwo bliskości, tak, e, czy Montessori, czy, czy Jesper Juul. To wszystko są, słuchajcie, rzeczy, które są na wyciągnięcie Waszej ręki. Nie musicie kupować kursu u nas, chociaż te kursy są bardzo tanie, słuchajcie, bo ja uważam, że sto czterdzieści dziewięć złotych czy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za ogromny kawał wiedzy, który Wam daję, ja i Karolina, z którą to szkolenie prowadzę, to nie jest wygórowana cena za to, co dostajecie, tak? Bo to jest tak, że Ty wkładasz te pieniądze w siebie i wyjmiesz je za jakiś czas dzięki wyższemu wynagrodzeniu, które dostaniesz.
Bo jeżeli przyjdziesz na taką rozmowę, tak, z rodzicem i, i powiesz mu, no ja tutaj, nie wiem, jestem zwolenniczką Montessori, bo najbardziej mi się podoba to, to, to i tamto, tak? Uwielbiam robić z dziećmi tablice manipulacyjne, uwielbiam, e, nie wiem, wszelkiego rodzaju, prawda, naturalne zabawki, jestem zwolenniczką zabaw sensorycznych. Większość z Was nawet nie wie, co to jest sensoryka, tak? To też jest na tym szkoleniu rozwojowym. E, Nie chcę, żebyście się, słuchajcie, oburzały, tak, denerwowały, bo bardzo często się z taką reakcją spotykam i w ogóle jest mi ciężko, słuchajcie, z tym, że tak reagujecie, kiedy mówię o tym, no, że brakuje Pani tak wiedzy, brakuje Pani kompetencji yy, i prawie osiem na dziesięć przypadków trafiam na od razu atak w moją stronę, tak? Ja tyle pracuję lat z dziećmi, no nie będzie mi Pani mówić, że ja czegoś nie wiem. No ale nie wie Pani. Przed chwilą Panią o to zapytałam. Nie wie Pani podstawowych kwestii, które dzisiaj dla rodziców są ważne, tak? I o to mi chodzi, żebyście chciały po prostu inwestować w siebie. Mówię, nie kurs u nas, znajdźcie inny kurs, tak? To zacznijcie same czytać w internecie na ten temat, chociaż no mówię, to jest coś zupełnie innego, tak, wziąć udział w czymś i, i słuchać kogoś, kto Wam tą wiedzę uporządkował, kto ją przez lata, nie wiem, zbierał i, i naprawdę to jest kompletnie inny po prostu wymiar, tak, nauki. Często dziewczyny, które kończą pedagogikę, na przykład skończyły ją parę lat temu i, i one też nie mają już tej takiej, słuchajcie, aktualnej wiedzy, jeśli chodzi o chociażby, nie wiem, N V C czy, czy wspomniane rodzicielstwo bliskości, ale młode dziewczyny w bardzo dużej ilości mimo wszystko, słuchajcie, same się szkolą, tak? Przychodzą do nas z naręczem skończonych kursów, tak? Nieważne, czy są kursy stacjonarne, czy kursy online. My tę wiedzę sprawdzamy i okazuje się, że one po prostu genialnie to wszystko wiedzą, mają tą wiedzę w małym palcu. I to są najbardziej dzisiaj pożądane opiekunki przez rodziców, tak? To one mogą liczyć na najwyższe wynagrodzenia i najwyższe stawki. Nie ma więc co się denerwować, tak? I siedzieć w domu, że o rany, znowu nie dostałam pracy, kolejna rodzina mnie nie przyjęła, przecież ja tyle lat pracuję z dziećmi, wkładam w to całe swoje serce. Okej, tylko że dzisiejszy rodzic ma już kompletnie inne wyobrażenie na temat waszej pracy niż, jak powiedziałam na początku, miał rodzic dziesięć lat temu. Nie są to, yy, nie chcę powiedzieć jakby, no nie są to proste kwestie, no taka jest prawda. I yy, bardzo często też, słuchajcie, taka wiedza o tym, jak dziecko się rozwija, yy, no powoduje, że wy o wiele pewniej wykonujecie swoją pracę, tak? Mało tego, jesteście w stanie wyłapać, kiedy dzieje się coś złego, tak? Czyli y, dziecko nie rozwija się prawidłowo, ale nie zauważysz, że się nie rozwija prawidłowo, jeżeli ty nie masz pojęcia, jak prawidłowy rozwój przebiega, prawda? Jest to dosyć logiczne, jest to nawet oczywiste, a mimo tego brakuje Wam tej wiedzy, a zgłaszacie się, tak, do rodzin i aplikujecie na oferty, gdzie są malutkie dzieci, z którymi nigdy nie pracowałyście.
E, teraz zaczęłam wpisywać do wszystkich ofert, kiedy na przykład jest noworodek, nie wiem, dziecko ma trzy tygodnie, cztery i wpisuję wymagane doświadczenie przy noworodkach. Dlaczego? Bo jak tego nie robiłam, to dostawałam kilkadziesiąt zgłoszeń od pań, które nigdy z dziećmi w tym wieku nie pracowały. I oczywiście, tak samo jak powiedziałam na początku, nie widzą nic w tym dziwnego, bo przecież to jest takie proste. A potem mamy sytuacje również, które bardzo często się zdarzają, że na przykład rodzice mi mówią tak, no przyszła do nas, wie pani, niania, powiedziałam, że yy, no ma doświadczenie tak z noworodkami, no i wie pani, i ona mojego trzymiesięcznego syna wkłada do fotelika do karmienia, które mamy do starszego dziecka. No i ja wchodzę i ja po prostu patrzę, jak ona próbuje to zrobić i mówię, no co ty robisz, tak? No i tak, tak mi mama opowiada, tak? Mówi, pani Jano, no przecież ja myślałam, że po prostu zemdleję, jak to zobaczyłam. Mówię, no jak ci w ogóle przyszło to do głowy? Mówi, kobieta pięćdziesiąt lat, nie to, że, nie wiem, osiemnastolatka ta, która nie ma swoich dzieci. Nie, pięćdziesiąt lat kobieta, trójka dzieci odchowanych i ona mi trzymiesięczne dziecko sadza do fotelika do karmienia. I jest zaskoczona, no bo przecież ona tak robiła, ona swoje dzieci już sadzała od początku i, i było w porządku, nie? I tak chciała, bo ona chciała przygotować obiad, więc chciała go sobie tak posadzić. Mówi, no mamy bujaczek, mamy wszystko, no ale z jakiegoś powodu to zrobiła, tak? No i dlaczego? No okazuje się, że ostatni raz dzieckiem w tym wieku zajmowała się piętnaście lat temu. Czyli nic nie pamięta, a na czuja, no niestety popełniła bardzo duży błąd. Um, rozgadałam się jak zawsze, ale y, staram się tutaj no, co jakiś czas wracać do Was z konkretną wiedzą na konkretne tematy. I jeszcze raz Was zachęcam do tego, tak? Nasz kurs, jeśli chodzi o etapy rozwoju dziecka, i tam naprawdę, słuchajcie, poruszamy też kwestię smoczka, pieluchy, jak tutaj te kwestie, słuchajcie, rozwiązać, kiedy jest czas na to, żeby, nie wiem, pożegnać się ze smoczkiem, czy pożegnać się z pieluchą, jakie są sposoby na to, jak sobie radzić, tak, ze skokami rozwojowymi, kiedy uważać, w jakich okresach jakby rozwoju dziecka zwracać wyjątkową uwagę na to, co się z nim dzieje. Jakie sygnały, które daje nam dziecko, y, powinny być dla nas ważne i co nam dziecko próbuje zasygnalizować właśnie poprzez swoje konkretne zachowanie. Y, jak sobie to wszystko weźmiecie i zbierzecie do kupy, jak przesłuchacie sobie to nasze szkolenie, to jest, wiecie, filmik, który po prostu możecie sobie stopować i startować w każdym miejscu, w którym chcecie. Możecie robić notatki, zalecam zresztą. To jest coś, czego trzeba się tak naprawdę, słuchajcie, nauczyć na pamięć, ale to Wam tak szybko wejdzie w krew, że będzie to dla Was oczywiste i będziecie mogła przyjść do mamy i do dziecka, które, prawda, nie wiem, ma dziewięć miesięcy i powiedzieć: ja wiem, że teraz będzie to, to i tamto, więc teraz chciałabym go rozwijać w tym kierunku, tak? To o to chodzi, tak? To chodzi o to, żebyście były dla rodziców specjalistkami, których potrzebują, tak? Jak ja chcę zaprojektować, nie wiem, ogród, to Oczywistym jest, że wezmę do tego osobę, która od lat się tym zajmuje, tak? Która jest polecana od jednej osoby do kolejnej osoby i dokładnie tak samo wygląda to w każdej absolutnie pracy, tak? Więc nie może być, słuchajcie, tak, i mówię to też do rodziców, żeby dziewczyny, które nie mają żadnej wiedzy, zarabiały cztery i pół tysiąca złotych, czyli tyle samo, ile panie, które mają wiedzę ogromną, bo gdzieś tam Wam wmówią, że tak jest i takie są warunki rynkowe. Nie, warunki rynkowe są takie, że musisz mieć wiedzę, doświadczenie, kompetencje i kwalifikacje do tego, żeby dobrze zarabiać. Także jeszcze raz Was do tego zachęcam, dziewczyny. To nie jest wiedza tajemna, to nie jest fizyka kwantowa, to nie jest coś, co świat przed Wami chowa. Możecie wykupiwać, wykupić kurs u nas, możecie wykupić kurs gdzie indziej, powtórzę to po raz kolejny, możecie same sobie tą wiedzę porządkować. My na rozmowie sprawdzamy Waszą wiedzę, tak samo na rozmowie sprawdzają ją rodzice. I dlatego nie dostajecie często pracy, nie dostajecie też feedbacku od nich, bo rodzice no, nie czują się jakby, wiecie, że to jest w ogóle ich miejsce, żeby dzwonić i powiedzieć, wie Pani co, no wypadła Pani fatalnie na rozmowie. Wolą napisać dziękujemy, to nie to, albo dziękuję, kogoś znaleźliśmy. To jest ważne, słuchajcie. Ja wiem, że mamy czasy, jakie mamy i że każda złotówka jest przez nas oglądana dziesięć razy. Wiem o tym. Można sobie na to odłożyć. Możecie poprosić swoich pracodawców i zapytać ich, czy może by nie chcieli zainwestować, słuchajcie, w taki kurs. W zeszłym miesiącu trójka naszych klientów sama do nas napisała tak, że chciałaby sprezentować niani taki, takie szkolenie u nas i, i rzeczywiście jej kupili cały ten pakiet. No i każdy tak naprawdę i każda z Was, która bierze udział w tym szkoleniu, jest naprawdę bardzo zadowolona. To też jest dla nas ogromną wartością dodaną, że my wiemy, że to jest szkolenie przygotowane od serca dla Was. Naprawdę według mnie bardzo przystępnej cenie. Nie będę już dalej rozgadywać. W przyszłym tygodniu pewnie wrócę do Was z krótkim nagraniem a propos nurtów wychowawczych. Dzisiaj się skupiłam na tym rozwoju, bo no akurat w ostatnim tygodniu po prostu naprawdę, słuchajcie, no padły takie, takie sytuacje, no, które gdzieś tam mi się bardzo mocno rzucają, tak, że to się po prostu cały czas dzieje. I muszę jeszcze jedną Wam opowiedzieć na sam koniec historii. To też jeszcze było z, z minionego tygodnia. E, Tutaj załóż mama mi powiedziała tak, że wróciła do, że wróciła do domu i, i dziecko tym razem e, chyba pięcio, jeśli dobrze pamiętam, chyba pięcio albo sześciomiesięczne, bo tak zaraz Wam powiem dlaczego tak mi się wydaje, że to było pięć albo sześć miesięcy. No i mama mówi, że wraca do domu i synek siedzi na środku dywanu, obłożony poduszkami z każdej strony. Nie jest, nie był siedzący i nawet jeszcze, jak to mama powiedziała, no próbują, próbują, bo już zaraz chcą mu to B L W wprowadzać, więc rzeczywiście czekają na ten moment, kiedy będzie już samodzielnie siedział, no ale ten moment nie nadchodził. No więc niania chyba wyszła z założenia, że po prostu przyspieszy ten moment, tak?
I okazało się, że niania go tak sadza codziennie już od dłuższego czasu, tak? Układa go poduszkami, żeby, no nie wiem, ćwiczył ten siad i o, mówi, że no siada z nią i mówi: pani, nie wiem, Bożeno, Kasiu, nieważne, tak? Jakby nasz syn, no ewidentnie nie jest jeszcze gotowy na to, żeby siedzieć, skoro tak się nie dzieje. Przecież my go do tego nie zmuszamy, nie można przyspieszać pewnego rozwoju dziecka, to się wszystko musi wydarzyć samo, tak? Jeżeli stwierdzi, że chce usiąść dopiero za, nie wiem, trzy miesiące, no to tak będzie, tak? To jest jakby y, naturalna kwestia rozwoju. Każde dziecko rozwija się trochę w innym tempie, ale na pewno tego nie przyspieszamy. Tak samo jak nie chciałabym, żeby pani za parę miesięcy, nie wiem, chodziła z nim za rączki do góry, żeby ćwiczył chodzenie. Bo każdy, kto ma aktualną wiedzę na temat rozwoju, wie, że takich rzeczy się nie robi, tak? No ale no niania oczywiście przeprosiła, powiedziała, że robiła tak ze swoimi dziećmi i, i ogólnie to się sprawdziło i, i jakby nie widzi w tym problemu. Chcę, żebyście zrozumiały, o co mi chodzi, tak? Wiedza jest czymś, co zmienia się w czasie. Całe szczęście, że wiedza jest czymś, co zmienia się z czasem i w czasie, bo o to chodzi, że my no, rozwijamy się, rozwija się nasza wiedza, rozwija się medycyna, rozwija się nauka i dzięki temu trzeba mieć i warto mieć aktualną wiedzę dotyczącą tego, jak rozwija się dziecko, co jest dla niego dobre, a co jest dla niego złe, tak? Jeśli chodzi, mówię jeszcze raz, o jego rozwój. Koniec anegdot, koniec historii, koniec mojego prawienia dzisiaj na ten temat. Także jeszcze raz na koniec Wam powiem, zachęcam Was do inwestowania w siebie i w swoją wiedzę.